Witam Was na kanale Kundelek. W dzisiejszym materiale zobaczymy, co działo się w 26 odcinku szóstego sezonu Hotelu Paradise. Czy po rajskim rozdaniu Miki z Hanią znajdą wspólny język? Czy Angelika wyjaśni sobie sytuację z Hanią i przeproszą się? To wszystko i jeszcze więcej w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Po rajskim rozdaniu Miki chce porozmawiać z Hanią, jednak wołając ją, myli się i mówi do niej Kama. Mimo iż szybko się poprawia, Hania musiała już to skomentować. W pokoju Miki chce przeprowadzić rozmowę z Hanią na spokojnie. Jednak Hania tłumaczy mu, że odpowiedź wyroczni była dla niej jak uderzenie w policzek. Gdy Miki tłumaczy, że odpowiedź wyroczni mogła dotyczyć jakiejś sytuacji z całego tygodnia, a przecież przed rajskim wszystko sobie wytłumaczyli i wyjaśnili. Hani puszczają nerwy i zaczyna wykrzykiwać partnerowi, że chciał zmienić parę oraz to zawsze jego wina, którą on zwala na nią i że jak mu tak źle, to mógł wybrać Kamę, to ona by już miała spokój. Po tym wybuchu Hania wychodzi z pokoju, chce zapalić, spotyka Angelikę i jej się wyżala. Grzegorz, który był świadkiem, stwierdza, że on nie wie, o co chodzi, więc nie chce brać w tym udziału. Miki po wyjściu z pokoju odmawia przyłączenia się do ludzi przy barze i idzie się uspokoić i pomyśleć. Gdy Hania przychodzi do baru, para dalej kontynuuje swoją sprzeczkę. Gdy Miki stwierdza, że w tej chwili żałuje, że nie wybrał Karmy, Hania stwierdza, że po tych jego słowach to już definitywny koniec ich relacji i koniec rozmowy. Następnie Hania rozmawia z Magdą i mówi, że trochę ją boli zachowanie Angeli. Chyba ma tu na myśli, że jej nie wspiera wystarczająco jej zdaniem. Hania jest bardzo zaskoczona, gdy dowiaduje się od Magdy, że Angela powiedziała, że tylko Miki ma cierpliwość do niej i żaden inny facet by nie wytrzymał. Hania idzie do Angeli i pyta, czy nie chce ona jej coś powiedzieć. A gdy ta twierdzi, że nic takiego złego nie mówiła i że za dużo dziś już emocji, Hania rezygnuje z przepytywania przyjaciółki. Hania zabiera Mikiego na kolejną rozmowę. Przekonuje go, że już się uspokoiła i chce na spokojnie wyjaśnić tę sprawę do końca. Dziewczyna w sypialni mówi, że do tego dnia oboje powiedzieli już za dużo przykrych słów, że jest jej przykro i na pewno jemu też jest bardzo przykro z powodu jej zachowania, za co go przeprasza, ale chce, aby byli dorośli i zakończyli to jak dorośli ludzie. Hania mówi, że był on tu jedynym facetem, na którym jej zależało i dlatego ją tak bardzo to wszystko zabolało. Także to, że jak za nim stanęła, nie powiedział o niej nic miłego. Chłopak twierdzi, że w tamtej chwili nie miał na to ochoty. Przeprasza też Hanię za momenty, w których ją uraził. Para dochodzi do wniosku, że ta sytuacja stawia kropkę na ich związku i mogą być przyjaciółmi, ale nic więcej. Miki tłumaczy też, że nie wybrał Karmy, bo nie chciał, aby ona odeszła, jak jest między nimi tak napięta atmosfera i by się z tym bardzo źle czuł w hotelu.
Jak myślicie, czy jest jeszcze jakaś szansa na zdrową relację pomiędzy Mikim a Hanią? Dajcie znać w komentarzu. Do hotelu przychodzi list. Uczestnicy mają podzielić się na dwie drużyny, nadać im nazwy i zagrać na plaży mecz. Na wygraną drużynę czeka wyjątkowa nagroda. Kapitanem pierwszej drużyny ma być David, a drugiej osoba, którą on wybierze. David na drugiego kapitana wybiera Dawida. Magda niestety przez kontuzję nogi nie bierze udziału w meczu, ale zostaje sędzią. Anastazja zostaje rezerwową dla obu drużyn. Drużyna Davida to Angelika, Grześ i Hania. Drużyna Dawida to Miki, Monika oraz Marek. Pierwszego gola strzela Monika stojąca na bramce Hania dopiero po tym fakcie dowiaduje się, że może łapać piłkę w ręce i wybiegać do przodu. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 1-0 dla drużyny Dawida. Grześ był bardzo dumny ze swojej wyrównującej bramki. Mecz zakończył się remisem, więc o wygranej mają zdecydować rzuty karne. Uczestnicy ustalili, że kopać jak i bronić będą dziewczyny. Z karnych jedynie Angelice udało się trafić do bramki, a tym samym drużyna Davida wygrała mecz i nagrodę. Po powrocie do hotelu pojawia się list dla zwycięzców. Mają oni szykować się, gdyż wyjeżdżają z hotelu. Dokąd jadą, dowiedzą się dopiero na miejscu. Gdy docierają na plażę, okazuje się, że wygrana to lekcja surfingu, a na plaży czeka na nich dwóch instruktorów. Lekcja zaczyna się na sucho. Hania jako jedyna ma problemy z opanowaniem wstawania z deski jednym skokiem. Przegrani, którzy zostali w hotelu, dostają boksa. W liście czytają, że teraz czas na piłkę wodną. Mają wskakiwać do basenu i bawić się dobrze. W boksie znajdują pompowane bramki. Po wspólnej zabawie Monika pyta się Mikiego, czy jak zostanie singlem, to zabierze ją na randkę. Chłopak odpowiada, że ma nadzieję nie zostać singlem, ale na pewno zabierze ją na randkę. Wieczorem w hotelu pojawia się boks, a w nim wszystko na imprezę tematyczną Meksykańska noc. Zabawa trwa na całego, do drzwi hotelu pukają dwie dziewczyny. Kto to jest, dowiemy się oczywiście w następnym odcinku. Jeżeli spodobał się Tobie ten materiał, zostaw subskrypcję i łapkę w górę oraz daj znać w komentarzu, co mogę poprawić. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych streszczeniach.